Siemka ludziska, jestem Harry i pykamy sobie w Mount and Blade Ogniem i Mieczem i w poprzednim odcinku coś tam nie pamiętam co porobić. A! Sojusz zawarliśmy z tymi w poprzednim odcinku. Więc w tych rejonach mamy już mniej więcej spokój, tak? W Bracław, Twierdza Bari, tych okolicznych wioskach mamy spokój. E, tutaj, żeby tutaj ogarnąć sobie tych, tak? Więc e, musimy, e, czekajcie. Mamy tutaj trochę żołnierzy od nich, tak. Więc kupimy im uzbrojenie. E, tak. Coś na głowę. Nie będziemy sobie żałować. Zbroję mocniejszą. Zbro... E, nie to. Nie. Zbroja. Buty. E, buty. Rękawice. E, rękawice, broń biała. Miecz i tarcza chyba, tak? Została tak. Okej, dziękuję. Hmm. Oddział, mamy piechotę, dobra. Więc zajebiście. A oni walczą, my. My na razie musimy tutaj e, te tereny tutaj sobie ogarnąć e, z tymi. Tutaj jadą, jadą. Czerbek. Ile mamy tutaj tych żołnierzy? stu osiemdziesięciu siedmiu, tak? Więc poszukamy tam, gdzie jest najmniej. Więc na przykład, nie, nie, ja was tutaj nie będę zanudzał. Ja po prostu znajdę, bo zrobię jakieś oblężenie po prostu. Poszukam tutaj jakiegoś odpowiedniego zamku, albo twierdzy, albo czegokolwiek. I po prostu widzimy się za chwilę. Znaczy dla was chwila, dla, dla mnie trochę dłużej. Więc... Dobra, a ty niby kto? Jestem Harry, witaj waszmość. Jestem bo wojewoda Borys, rodzina szlachcic kraju, Księstwo Moskiewskie, posłów to moje pości. Księstwo Moskiewskie niezwykle dwa razy powtarzać. Wojewoda Borys. Się lub giniesz. Bezczelny pies, zaraz oberwiesz, dobra. Zaatakować wroga, nas jest stu dwudziestu trzech, jest stu jedenastu. Mamy przewagę, mamy konnicę. Więc jedziemy, tak? Za to, że zaatakowali Nugaj. E, tutaj. Będziemy, oni będą tutaj po-, odpokutowywać. Oni mają praktycznie samą konnicę, tak? Czekajcie. Dobra. Nie było tematu, tak? Okej. Tutaj. Okej. Dobra. Okej. Dobra.
Okej. Okej. Dobra. Dawaj mi tutaj pistolecik. I przeładowuj. Dobra. Okej. Dobra. Okej, dobra. Tutaj. Okej, jeszcze i więcej, tak? Dobra. Dobra. Okej, masz. Okej. Okej. Dobra. Przeładuj. Szybko. Dobra. Już? Coś tu go idzie, ale spoko. Dobra. On długo przeładowywuje tutaj. O, babka rośnie. Dobra, tamtego trzeba z buja dogonić. Moi drodzy. E, lecimy. Dobra. Ratuszki. Ratuszki, mamu zabile. Ład, ład. Gdzie teraz chłopcy i dziewczęta? Mam jedną dziewchę. Więc gdzieś tam żołnierze lecą dzielnie. Wygraliśmy. Nie, nie chcę. Do końca ich bijemy. Oni tam też mają konnych, więc nie będę tutaj nic żadnego tego. Okej. Okej. Dobra. Nasza piechota idzie. Dobra, rozprzestrzenili się, tak? Dobra. A, już naładowane, tak? Dobra.
Dobra. Tutaj dwóch go goni, więc nie będę ich zatrzymywał. Eee, A, ktoś ci zabił konia, maleńka. Dobra. Gdzie te świnie jeszcze są? Tam jeden ucieka, gonić go, zbuja. Tam ci za nim polecieli. Dobra. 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 Ja już idę stąd, ja... Okej. Dobra. Lecimy dalej. Eee, tutaj. Uwa, szaleją. Ci konni, ej. Rozprzestrzenili się. Tam kogoś... Tam kogoś gonią. Tam jakiś koń, tam jakiś koń. A, nie, nie, nie. Dobra. Lecimy dalej. Jest ktoś gdzieś jeszcze? A, już wygraliśmy, tak? Okej. Kontynuuj. Dobra, ludziska, ja sobie już po krótkiej przerwie tutaj i to jest twierdza Briańsk. E, będziemy ją atakować, oblegać. E, okrążyć twierdzę, przygotować drabiny do szturmu na mury, przygotować drabiny oblężnicze. Okej, oni tutaj gdzieś poszli, a ktoś ich gonił. E, moi drodzy, mamy doświadczenie. A nie. Dobra. Okej, poczekaj do jutra. Okej, czekamy, tak? Że musimy to tutaj jakoś poprowadzić oddział do ataku. Okej. Prowadzimy oddział do ataku. Sama piechota, strzelcy i... Dobra. No cool nie jest tutaj, dobra. Nie. Dobra, o, ktoś kogoś zabił, ty. Dobra. Ja chcę iść pierwszy, ziomo. Okej, dzięki. Zaraz tam wejdziemy i wszystkich rozkosimy. Dobra. Dobra. Dobra.
Okej. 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 Dobra. Okej. Okej. To teraz gdzie lecimy? A, tam, okej. A tutaj, a tutaj nic nie ma? A nie ma, tylko do góry, dobra. Dobra, chodźcie, chodźcie ludzie. Musimy lecieć naokoło chyba. Dobra, oni tam już lecą. Ym. Okej. Już wszyscy? Tak. Dobra. Chodźcie ludzie, tutaj nie ma kaj wyjścia. Musimy iść tam wszyscy. Nic dziwnego, ale dobra, przybywają nasze posiłki. E, więc jest zajebiście ludzie. E, tutaj. Okej. Serudnik. Dobra. Dobra. Dobry. Okej. Przeładuj. Dobra. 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 Okej. Dobra. Dubmi. Okej. Dobra. Okej.
Dobra. Okej. Okej. Dobra, przejęliśmy to. Zajebiście. Jest nasza i tutaj to, tak? Okej. No, moi drodzy, nasze tereny się tutaj e, rozrastają. Okej, potem mamy jeszcze Kursk, gdzie jest dwieście dziewiętnaście, tak? Więc już jest trochę ciężej. E, husarz. Dobra. E, to damy tu. E, dobra, ludziska, już tutaj zakończymy od-, odcinek. E, jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście mamy szara, nie czerwona. Dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Komentarz. Do zobaczenia.